Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu AutoKrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek zakupowy. Będziemy się przyglądać ofercie takich samochodów jak Opel Astra J czwartej generacji. Zobaczymy, co nam oferuje rynek niemiecki, zagraniczny, także zaczynajmy. Na początek może rynek zagraniczny. Zobaczmy sobie, od jakich cen startują samochody. Mniej więcej od trzech i pół tysiąca euro zaczynają się auta. Oczywiście stan tych aut jest zróżnicowany w zależności od tego, kto tym samochodem jeździł. Oczywiście jaka cena, im mniejsza cena, tym tutaj mamy dwieście trzy tysiące przebiegu, sto dziesięć koni, ale czy ten samochód jest w dobrym stanie? Zobaczmy, co tutaj w opisie jest. Samochód nie jest mobilny. Aha, czyli od razu sobie możemy odpuścić. Dobra, lećmy dalej, bo tutaj nam się pojawia bardzo dużo też Astr. Yy, tak naprawdę poprzedniej generacji, jeszcze trzeciej, także lećmy dalej. Tutaj nam już cena skacze do około czterech tysięcy euro. No i pojawia się chyba pierwszy samochód, który jest jezdny. Przebieg trzysta trzydzieści tysięcy kilometrów, czyli już konkretny. Z tego co widać po... Tutaj jest śmieszne, nie wiem, czy to taksówka nie była, czy to ta, ten, czy to nie jest taksometr. Coś mi się wydaje. Skąd to, skąd ten samochód jest w ogóle? Samochód jest z Belgii. Aha. No, trzysta trzydzieści tysięcy kilometrów, prawie cztery tysiące euro. Tutaj mamy kolejny samochód z instalacją gazową. Tutaj nie wiem, czy on jest uszkodzony, czy takie ryski są jakby. dwieście dziesięć tysięcy kilometrów, dwa tysiące dziesiąty rok, cztery tysiące euro, czyli około siedemnastu osiemnastu tysięcy po opłatach. Dobra, lećmy dalej. Tutaj oczywiście najwięcej będzie aut diesli tak naprawdę. Tak, tutaj mamy kombi dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, dwa tysiące jedenasty, sto dziesięć koni, silnik jeden siedem C D T I. Także, także dosyć popularny silnik. Bardzo dużo wychodzi też samochodów jeszcze poprzedniej generacji. Tak naprawdę Astra tej jeszcze poprzedniej była jeszcze produkowana przez kilka następnych lat jako Classic, tak jak i poprzednie wersje, także tutaj zresztą Opel Astra J też jest produkowane do dzisiaj w wersji sedan, także tutaj niewiele się zmieniło, właściwie te samochody są produkowane, no zobaczcie sobie, bardzo dużo wychodzi jeszcze poprzednich generacji. Tutaj przebiegi trzysta tysięcy yy, nie dziwią praktycznie. cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt euro kombi, sto dziesięć koni, trzysta sześć tysięcy kilometrów. Tutaj widać, że jakaś uboga wersja, bo kierownica bez sterowania, bez tempomatu. Także no zobaczmy sobie, jeżeli byśmy chcieli kupić yy, z przebiegiem w miarę powiedzmy do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, jakie nam tutaj się ceny pojawią. Oczywiście tu widzę, że w pierwszej kolejności nam się pojawiają, ale Astry <laughs> trójki. Tutaj nam się jakiś pojawia. No to ciekawe, powiem szczerze. Tutaj jest pierwsza Astra jeden cztery sto dwadzieścia dziewięć, cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt euro. I to jest, nie hatchback, to jest jednak biała Astra. Także podstawowe wyposażenie. pięć tysięcy euro, dwa tysiące dziesiąty rok, czyli auto ma już dziewięć lat. No, te oferty są, powiem szczerze, zależy jak na to ktoś patrzy, ale im mniejszy przebieg, tym te samochody są, do, już cena nam leci do pięciu tysięcy euro. Także y, trzeba się zastanowić, czy w Polsce ten samochód był dosyć popularny jest. Także zaraz przejdziemy do polskich ofert, bo niemieckie, powiedzmy, czy zachodnie oferty, jeżeli chcemy auto z małym przebiegiem, to musimy od pięciu tysięcy euro mniej więcej wydać za samochód. Tutaj nam się pojawia jakaś Astra, widzę dziewięćdziesiąt dziewięć diesel. Zobaczmy, jak to auto w środku wygląda. No, to jest dosyć ładne nawet. Czerwony kolor. Jest i tempomat. Kierownica zwykła, ale jest tempomat, sterowanie. Dosyć ładne auto jak na ten przebieg. Także w takiej cenie możemy kupić sobie dwa tysiące jedenasty, dwunasty rok, mniej więcej z dosyć małym przebiegiem. Tutaj jest, widzę, fajne wyposażenie.
sto szesnaście tysięcy przebiegu. Chyba ksenony są, no jest i nawigacja, tapicerka skórzana, czyli jak widać można kupić auto bogato wyposażone także w tej cenie. Tylko trzeba po prostu, no i silnik podstawowy, ale wyposażenie naprawdę fajne jest, z tego co widać. No ale felgi są dosyć duże i nawigacja jest z tego co widzę. Także dobra, lećmy dalej. O, jaki fajny kolor. Żółty. Fajna wersja, taka sportowa jakby, G T C chyba. sto czterdzieści koni, sto czterdzieści pięć tysięcy przebiegu. Fajny żółty. No mnie akurat się żółty podoba, ale nie każdemu się będzie podobać. pięć tysięcy euro, dwa tysiące dziesiąty rok. Dobra, a zobaczmy, co nam oferuje rynek polski. Ja tutaj odsączyłem już auta nieuszkodzone, ale i tak wychodzą uszkodzone. Mi się wydaje, że pierwszym samochodem, który, który wychodzi, a jest nieuszkodzony i nadaje się do jazdy, to jest tutaj ta Astra czternaście trzysta i jest to, z tego co widzę, dosyć duży przebieg, ale jest to diesel, wyposażenie dosyć dobre. Diesel to na pewno. Przebieg trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Samochód był użytkowany jako taksi. Aha. No to przez to pewnie taka cena też jest. dwa tysiące jedenasty, czyli siedem osiem lat. No to i tak przebieg nie za duży jak na taksi właściwie. No w Niemczech by taka taksówka by mogła mieć nawet osiemset tysięcy przebiegu. Także czternaście trzysta pierwsze auto. Tutaj mamy polski salon, następne szesnaście dziewięćset. Yy, tutaj mamy silnik jeden cztery. Ale przebieg też ogromny, prawdę powiedziawszy. Ciekawe, czy tu jest L P G. Nie, nie ma. jeden cztery benzyna, sto czterdzieści koni. Kupione w polskim trzysta czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. No to konkretne przebiegi są. No i tutaj się, tutaj można powiedzieć, że ceny zaczynają się taniej niż na zachodzie właściwie tych aut. Możemy kupić już od siedem, piętnastu, szesnastu, siedemnastu tysięcy już nam się pojawiają samochody A zobaczmy przebieg do stu pięćdziesięciu tysięcy. No tutaj już znacząco nam się ograniczyły. Są auta z początkowych lat, te pierwsze to są zazwyczaj uszkodzone samochody. Musimy sobie zdać z tego sprawę. Są auta, ale już cena powyżej dwudziestu tysięcy nam leci. Za auto dwa tysiące dziewiąty rok, czyli dziesięcioletnie, dwadzieścia jeden dziewięćset, jeden siedem C D T I, sto dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Czujnik, a to też jest sprowadzone, także ciekawostką jest to, że zadbany pierwszy właściciel, dwadzieścia dwa siedemset benzyna. Jeżeli ktoś szuka, to raczej, raczej benzynę. Te auta będą miały zazwyczaj mniejsze przebiegi, aczkolwiek wyposażenie często tych benzynowych samochodów tutaj z polskich salonów jest dosyć ubogie będzie. Zobaczmy, czy tutaj nam wychodzą jakieś samochody. Czy część ludzi zaznacza, że krajowy samochód, a część ogłoszeń nie ma. No tak jak tutaj jest z polskiego salonu. Tutaj mamy kombi dwadzieścia cztery i pół tysiąca, dwa tysiące trzynasty. To są wszystko takie dosyć ubogie wersje tych aut. Tak naprawdę nie ma tempomatu. Tutaj mamy jeden właściciel od nowości, jeden cztery. Ale to też jest sprowadzone. No, ale zobaczmy sobie, jak tam w środek wygląda. Czy to jest ta uboga, też bez sterowania z kierownicy. Także tutaj nam cena już leci powoli do góry. Tak naprawdę y, część aut jest, a zobaczmy sobie kraj pochodzenia. Piszmy Polskę. No znacznie mniej tych aut. Są dużo droższe też. Nie dużo, ale są droższe. Jest sporo tych aut poleasingowych, także tutaj też musimy sobie z tego zdawać sprawę. W cenie od około, z tym przebiegiem do stu pięćdziesięciu, od dwudziestu kilku tysięcy możemy już wybierać w tych samochodach krajowych. Także jest, jest także wybór tych samochodów krajowych bez problemu. Tak, tutaj mamy srebrny metalik, Salon Polska, diesel.
Ale też te wersje są bez sterowania radiem w kierownicy. Dużo diesli jest, większość diesli praktycznie. Tutaj mamy jeden sześć benzyna dwa tysiące dziesiąty. Prawie trzydzieści tysięcy. A zobaczmy sobie nowe te auta. I to jest ciekawostka, bo zobaczcie sobie. Jeżeli wpiszemy yy, nowy samochód, to najtańsze nowe auto, zobaczcie sobie, możemy nawet kupić z salonu, czterdzieści osiem tysięcy kosztuje i to jest ta wersja sedan, co mówiłem, że nadal jest produkowany ten samochód. Także jak ktoś <laughs> praktycznie mówiąc można kupić, no i to już ma wyposażenie też w standardzie lepsze, bo już jest sterowanie w, w kierownicy, skórzana kierownica. Także no i tych aut jest sporo, że, że, do, także do kupienia w tej cenie około pięćdziesięciu tysięcy nowych. Także jak ktoś szuka nowego samochodu, to może Astrę J kupić też w sedanie i też sobie takie auto może dołożyć trochę, czy wziąć kredyt i mieć nowy samochód. Jeżeli zamiast wydawać trzydzieści czy czterdzieści tysięcy, to dokładając dziesięć tysięcy mamy nowy samochód także na lata. Jeżeli ktoś będzie jeździł długo, to może takie auto sobie zakupić. Także to by było na tyle odnośnie przeglądu rynkowego Opla Astry J czwartej generacji. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Zapraszam do zapoznania się z ofertą ubezpieczeń w kalkulatorze, link w opisie, oraz zapraszam do subskrybowania kanału w celu i kliknięcia dzwonka w celu otrzymywania wiadomości o nowych filmach. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.